Przechodzimy do pytania siedemnastego. Nadal jesteśmy w rozdziale trzecim, analiza statyczna, natomiast tutaj pytanie siedemnaste już dotyczy drugiego podrozdziału, rozdziału trzeciego, analizy dynamicznej. I tutaj właśnie jest jakiś opis, tak, jest jakiś, jakiś tutaj opis pytania, natomiast pytanie brzmi, które z poniższych stwierdzeń jest najlepszym uzasadnieniem wykonania analizy dynamicznej w tej sytuacji. No i tutaj warto tu przypomnieć, czym jest analiza dynamiczna. Analiza dynamiczna stosowana jest do wykrywania awarii, których objawy są widoczne dopiero w trakcie wykonywania kodu. Na przykład takie, takie problemy jak wycieki pamięci. Oczywiście można te wycieki pamięci wykryć za pomocą analizy statycznej jak najbardziej, ale jest dużo łatwiej to robić za pomocą analizy dynamicznej. No i tutaj zaleca się, żeby tę, tą analizę dynamiczną uwzględnić w strategii testów już tego, tego typu ryzyko jak najwcześniej, jak to możliwe. No i co my tutaj w analizie dynamicznej wykrywamy? To, co sylabus mówi, właśnie te wycieki pamięci, dzikie wskaźniki, analiza trudnych do tworzenia awarii systemu, oceny funkcjonowania sieci, zwiększenie wydajności sieci poprzez stosowanie tak zwanych profilerów kodu. No i generalnie takie, to co tutaj sylabus poziomu podstawowego, takie trzy grupy, na trzech grupach problemu związanych z analizą dynamiczną mamy, no to wykrywanie wycieków, wykrywanie dzikich wskaźników i analiza wydajności, profilowanie kodu, takie trzy grupy. No i teraz mamy opis i trzeba będzie wybrać właściwą odpowiedź. Jesteś analitykiem testów, jesteś technicznym analitykiem testów uczestniczącym w projekcie, którego celem jest stworzenie nowego systemu dystry, dys, dyspozycyjnego pogotowia ratunkowego S D P R. S D P R pomaga operatorom w odbierającym zgłoszenia o wypadkach, pozwalając ustalić dostępność karetek i przekazać ich załogom polecenia wyjazdu do wypadku. Wiesz, że system S D P R zaprojektowano z wykorzystaniem podejścia obiektowego i zaimplementowano w języku zawierającym mechanizmy automatycznego czyszczenia pa- pamięci, garbage collector na przykład w Java. W trakcie testów systemowych i testów akceptacyjnych uznano, że system działa zasadniczo poprawnie, ale jest stosunkowo wolny. Wystąpiły także sporadyczne przypadki, w których system ulegał awarii. Jednak krótka analiza tych zgłoszeń nie przyniosła jednoznacznych wniosków. Nie? Czyli system ewidentnie, tak, czym bardziej się zapełnia, tym staje się wolniejszy, co doprowadza do awarii, czyli prawdopodobnie być może trzeba tutaj resetować maszynę.
No i później problem nie występuje znowu do czasu i była krótka analiza tych zgłoszeń. No i teraz właśnie, który z poniższych stwierdzeń jest najlepszym uzasadnieniem wykonania analizy dynamicznej tej sytuacji? I mamy takie odpowiedzi. To więc przeczytam je i wtedy wybierzemy poprawną. Analiza dynamiczna może pomóc w zmierzeniu czasów odpowiedzi na działania użytkownika, co pozwoli zidentyfikować wąskie gardła pod kątem wydajności. Analiza dynamiczna pozwoli wygenerować grafy przepływu sterowania w systemie, co ułatwi poprawę wydajności. Analiza dynamiczna może wykryć naruszenia zasad dostępu do pamięci spowodowane przez dziki wskaźnik, które te naruszenia doprowadziły do sporadycznych awarii systemu. I analiza dynamiczna może być wykorzystana do określenia, czy programiści wprowadzili defekty, nie zwalniając prawidłowo przydzielonej pamięci. No i tutaj w pytaniu jest, idąc od dołu, analizując odpowiedź D. W pytaniu jest stwierdzone, że programiści zastosowali język obiektowy i automatyczny mechanizm czyszczenia pamięci. I tutaj nie mamy problemu, że te defekty, które mamy, spowodowane są właśnie gdzieś tam nieprawidłowo przydzieloną pamięcią, no bo tutaj język obiektowy tego pilnuje i ten automatyczny mechanizm. Natomiast co tu jeszcze łatwo odrzucić? Łatwo odrzucić um, odpowiedź B. Grafy przepływu sterowania nie dotyczą analizy dynamicznej, tylko analizy statycznej. Analiza, analiza statyczna, przeglądy kodu. Więc tutaj y, odpowiedź B odrzucamy. No i odpowiedź A. E, Tutaj jest e, czas odpowiedzi na działania użytkownika. No to to będzie jakiś problem związany z wydajnością, więc tym zajmie się tester wydajnościowy. Natomiast my mamy w ramach analizy dynamicznej, no to jest już efekt, ten to, że właśnie wydajność jest tym wąskim gardłem, to jest już ten efekt. Natomiast my musimy tutaj zarekomendować, dlaczego chcemy zrobić analizę dynamiczną. Analiza dynamiczna pozwoli nam ustalić przyczynę źródłową defektu, który wpływa na wydajność, tak, że system zaczyna chodzić wolno. No i najprawdopodobniej problemem jest dziki wskaźnik, tak, czyli analiza dynamiczna umożliwia identyfikację naruszeń zasad dostępu spowodowanych przez dziki wskaźnik, który może być przyczyną sporadycznych awarii systemu. No i właśnie ten dziki wskaźnik, tak, są niebezpieczne te dzikie wskaźniki, ponieważ one mogą gubić obiekty, na które powinny wskazywać, nie będą wskazywać na właściwy obszar pamięci. No i właśnie konsekwencje dzikich wskaźników, jakie mogą się pojawić, to właśnie to, że program będzie się zawieszał, Że właśnie wskaźnik może uszkodzić dane i następnie zastąpiać je błędnymi wartościami. Program może nie działać poprawnie, będzie wyświetlał jakieś tam będzie wyświetlał jakieś tam niepoprawne działanie. Więc tutaj to, co my widzimy w tym pytaniu, ewidentnie jest to przykład tego, że program się zawiesza. Tak? Zaczyna w pewnym momencie działać wolno. Wystąpiły także sporadyczne przypadki, w których problem, w których system ulegał awarii. Nie? Więc tutaj poprawną odpowiedzią jest odpowiedź D. Proszę, poprawną odpowiedzią jest odpowiedź C.